Jeśli jesteś taki mądry, dlaczego nie jesteś bogaty? Jeśli jesteś taki mądry, dlaczego nie jesteś szczęśliwy, zdrowy lub naprawdę spełniony? A Luxers, ostatecznym testem inteligencji jest otrzymanie tego, czego chcesz od życia. Jeśli ci się to nie udało, może nie jesteś tak mądry, jak myślisz. Numer jeden. Wyprzedzenie zamiast nadrabiania zaległości. Wyprzedzenie wymaga zaprzestania kopania. Wymaga odłożenia gratyfikacji poza nadrabianie zaległości w teraźniejszości. To właśnie tutaj większość ludzi ponosi porażkę. Najwyżej docierają do teraźniejszości. Ale jutro są już o jeden dzień w tyle, więc ciągle nadrabiają zaległości. Jeśli jesteś mądry, nie czujesz, że twoje życie w końcu się zacznie. Zdajesz sobie sprawę, że twoje życie już się zaczęło. To jest to. Odnosisz sukces, gdy twoja przeszłość stawia twoją teraźniejszość w sytuacji, w której już podejmujesz działania na rzecz przyszłości. Dopóki będziesz płacić odsetki od swoich przeszłych decyzji, zawsze będzie ci trudno wyrwać się z tego cyklu, chyba że zdecydujesz, że ten moment jest teraz. Numer dwa. Zarabianie pieniędzy podczas snu. Pieniądze to po prostu podstawowe paliwo do życia. To czas i energia zgromadzone na koncie, które możesz wykorzystać, kiedy tylko uznasz to za stosowne. Tak, jak podłączasz telefon na noc, a rano wiesz, że będziesz miał dobry dzień, bo bateria jest naładowana do stoiką. To dosłownie zmienia życie, kiedy możesz to zrobić z pieniędzmi. Dopóki zamieniasz swój czas na pieniądze, nigdy nie będziesz bogaty. Możesz być dobrze zarabiający, jasne, ale nie bogaty. Sportowiec jest dobrze zarabiający, ale jeśli nie występuje na boisku, nie przynosi do domu tej forsy. Jeśli jesteś mądry, spędzisz każdą sekundę swoich godzin pracy na budowaniu czegoś, co zarabia pieniądze podczas snu. Numer trzy. Jak być szczęśliwym, nie będąc idealnym w życiu? Życie nie jest idealne w całości. Może mieć małe, błogie chwile doskonałości, ale jeśli nie wiesz, jak je dostrzec, przegapisz je, ponieważ po prostu uciekną obok ciebie. Szczęście jest wtedy, gdy twoja rzeczywistość odpowiada twoim oczekiwaniom. Istnieją dwa sposoby, aby to osiągnąć. Albo podnosisz poziom swojej rzeczywistości, aż spełnią się wszystkie twoje pragnienia, nie dodając żadnych nowych, albo obniżasz swoje oczekiwania, aż będą odpowiadały tym, które już masz. Niektórzy miliarderzy dążą do pierwszego, a niektórzy mnisi do drugiego.
Mądra osoba znajdzie równowagę między tymi dwoma. Twoje drugie życie zaczyna się, gdy zdajesz sobie sprawę, że możesz mieć wszystko, czego chcesz w życiu, ale nie wszystko. Dopóki wiążesz swoje szczęście z osiągnięciem celów, nigdy nie będziesz szczęśliwy, ponieważ ten słupek będzie się przesuwał dalej. Numer cztery. Praca, która nie wydaje się pracą. Prawdą jest, że wzrost nadal wymaga wysiłku, charówki i przekraczania granic komfortu. To jest bilet wstępu. Gdy go zapłacisz, masz wybór, czy chcesz zmaksymalizować wzrost, czy zoptymalizować go pod kątem przyjemności. Tak, aby przynajmniej mieli możliwość wyboru między kolejnym zerem a pięknym życiem. Bardzo niewielki odsetek populacji odkrywa coś, czego nie rozumieją wszyscy inni. Jak zarabiać pieniądze, robiąc coś, co robiłbyś za darmo. Ktoś, kto zarabia sto tysięcy dolarów rocznie, robiąc coś, co lubi, jest o wiele bogatszy niż neurochirurg, który nie był na wakacjach od dziesięciu lat. Po prostu potrzeba trochę czasu, aby uświadomić sobie, jak wysoką cenę płacisz. Ta pojedyncza idea całkowicie zmieniła sposób, w jaki myślimy o emeryturze. Wyjaśnimy to w następnym punkcie. Numer pięć. Jak przestać handlować dziś na przyszłe jutro. Wiesz, nasze życie zmieniło się, gdy zmieniła się nasza definicja emerytury. Błędnie wierzymy, że emerytura oznacza sprzedaż firmy za setki milionów dolarów, a następnie siedzenie cały dzień aż do śmierci. Myliliśmy się, okej? I prawdopodobnie ty też się mylisz, jeśli tak myślisz. Prawdziwa emerytura to moment, w którym przestajesz poświęcać dziś dla przyszłych zysków. Prawdziwa emerytura to moment, w którym dziś jest nagrodą. Pełne cieszenie się teraźniejszością i nie pójście na kompromis z powodu prowadzenia do lepszych wyników w przyszłości to nasza nowa definicja sukcesu. Więc teraz staliśmy się o wiele bardziej uważni na ten handel, który robimy, ile z dnia dzisiejszego dajemy przyszłości i ile z tego jest nagrodą. Naszym celem jest stopniowe czerpanie z przyszłości i dawanie jej teraźniejszości. Jeśli chcesz dołączyć do dwustu tysięcy prezesów, przedsiębiorców, twórców lub top menadżerów, którzy dążą do tej nowej wersji emerytury, Numer sześć. Posiadanie wokół siebie systemu wsparcia w postaci rodziny i wspaniałych przyjaciół. Sukces nie wydaje się sukcesem, jeśli nie ma nikogo, z kim można się nim podzielić. Sukces nie jest sukcesem, jeśli nikt nie zna prawdziwego ciebie. Jeśli nie możesz z nikim porozmawiać o tym, co się dzieje. Jeśli nie masz nikogo, z kim mógłbyś się pośmiać. Kogoś, do kogo mógłbyś się przytulić w łóżku. Kogoś, z kim mógłbyś być szczęśliwy. Posiadanie systemu wsparcia oznacza, że jest ktoś, kto pozbiera kawałki, gdy życie cię rozbije. Bycie dojrzałym i mądrym to uświadomienie sobie, że ostatecznie będziesz pełnić tę funkcję dla kogoś innego. I jest to dla ciebie w porządku. Numer siedem. Jak utrzymać odpowiednią wagę i zwiększyć mobilność. Szacunek do samego siebie odgrywa dużą rolę w naszym postrzeganiu spełnienia. Nie możesz szanować siebie, jeśli nie potrafisz się kontrolować. Sprawne ciało oznacza, że możesz cieszyć się większą częścią świata. Twoje organy funkcjonują lepiej, twoje zmysły są ostrzejsze. Będziesz żyć dłużej z mniejszym bólem niż ktokolwiek inny. Jasne, idź na siłownię, wyrzeźb sobie sześciopak, nabierz siły i świetnie wyglądaj nago. Ale jak niedawno powiedział nasz szef produktu, część mnie robi to, żebym mógł podnosić rzeczy z ziemi, kiedy będę miał osiemdziesiąt lat. Dlaczego bolą cię plecy? Dlaczego uważasz, że źle śpisz? Dlaczego ciężko oddychasz, wchodząc po schodach? Jak to się stało, że pozwoliłeś sobie dojść do momentu w swoim życiu, w którym czujesz się z tym komfortowo? Gdybyś był mądrzejszy w swoim życiu, to nie byłby problem, więc zrób coś z tym. Aby to zrobić, potrzebujesz jeszcze jednej umiejętności. Numer osiem. Jak przezwyciężyć ten cichy głos w twojej głowie, który cię powstrzymuje? Bo spójrz, okej, to jest w każdym z nas. Ten cichy głosik, który mówi ci, żebyś usiadł na kanapie, zjadł te chipsy i obejrzał anime lub seriale randkowe na Netflixie. To głos, który szepcze każdego ranka, żebyś został w łóżku dodatkowe trzydzieści minut i wcisnął przycisk drzemki. To głos, który mówi, że wszystko w porządku, bo intencja się liczy. Oto jedno z największych uświadomień, jakie doznasz. Ten głos w twojej głowie to nie ty. Ty jesteś sobą, a ten głos jest jak pasażer, który w ogóle się tobą nie przejmuje. Kiedy zaczniesz traktować ten głos w swojej głowie jak pasażera, a nie kierowcę, odzyskasz kontrolę. Nie przestaniesz czekać, ale przynajmniej nie pozwolisz mu już zmienić kierunku twojego życia.
Numer dziewięć. Jak być interesującym i charyzmatycznym. Stajesz się fajny, żyjąc życiem, mając historię do opowiedzenia. Życie jest interesujące dla innych ludzi, ponieważ wszyscy inni po prostu przetrwają. W świecie, w którym jedyne, co masz do powiedzenia, to tylko kserokopia kserokopii tego, co usłyszałeś, jak ktoś powiedział o czymś innym. Posiadanie prawdziwego, autentycznego doświadczenia i rozwijanie oryginalnych myśli jest niesamowicie odświeżające. Tak bardzo, że ludzie będą do ciebie lgnąć. Musisz żyć i opowiadać historię. Niektórzy z was dopiero teraz zdają sobie sprawę, że przeszli całe swoje życie bez jednej dobrej historii do opowiedzenia. Obudźcie się, ok? Życie ma być wielką przygodą, a wy jeszcze nie wsiedliście na statek. Gdy już poczujecie się komfortowo w swoich butach, opanujecie następną rzecz. Numer dziesięć. Jak być sobą wśród ludzi, nie potrzebując ich akceptacji. Wszyscy chcemy, żeby ludzie nas lubili, bo wtedy sami chcielibyśmy siebie lubić. Samo usłyszenie tych słów sprawia, że myślisz, że jako społeczeństwo mamy to na opak, prawda? Ale to są prawdziwe słowa. Dowodem jest fakt, że nadal żywisz urazę do ludzi, którzy cię nie lubią. Paradoks polega na tym, że chcesz, żeby cię lubili, nawet jeśli ty ich nie lubisz. W tej chwili zdajesz sobie sprawę, jak wielką władzę im dałeś, prawda? Jeśli jesteś mądry, zmienisz domyślne nastawienie tego pragnienia. Zajmie ci dekady, zanim zrozumiesz, jak być sobą. A jeśli rozwiążesz większość problemów z tej listy, nie będziesz czuł potrzeby ich potwierdzenia. Oni będą szukać twojego. Numer jedenasty. Jak sprzedać wizję czegoś, co istnieje tylko w twoim umyśle. Czy to twój biznes, twój związek z partnerem, rodzicami lub dziećmi. Aby twoje życie potoczyło się tam, gdzie chcesz, inni ludzie będą musieli wskoczyć do tej samej łodzi, co ty. Niektórzy ludzie nie będą w stanie tego zobaczyć, jeśli nie namalujesz im obrazu. Wiara jest prekursorem osiągnięć. Nie można osiągnąć niczego, czego nie uważa się za możliwe do osiągnięcia. Więc wszyscy jesteśmy w tym biznesie wiary. Wiary, że będziesz wierny, że dotrzymasz słowa i zrobisz to, co powiedziałeś, że zrobisz. Wiary, że będziesz przy mnie, gdy sprawy się skomplikują i nie spakujesz walizek i nie odejdziesz. Kiedy wiara spotyka wizję, wtedy dzieje się magia.
Numer dwunasty. Jak mieć czas dla siebie, zwolnić i cieszyć się upływem czasu. Niektórzy z was pragną samotności. Niektórzy z was nie zrobili nic tylko dla siebie od dziesięcioleci. Złapaliście się w nurcie życia i ledwo pamiętacie dni, kiedy cały czas w ciągu dnia był dla was. Powoli, ale pewnie inni ludzie, obowiązki i życie uszczuplały ten blok czasu, a wy trzymacie się kurzu tego, co pozostało. Gdybyście byli mądrzejsi, wymyślilibyście, jak odzyskać swój czas. Moglibyście go kupić, jeśli macie wystarczająco dużo pieniędzy, ale ponieważ nie rozwiązaliście punktu dwa na tej liście, zarabianie pieniędzy wymaga poświęcenia większej ilości czasu, więc nie macie szczęścia. Ale załóżmy, że wam się uda. Budujecie systemy, znajdujecie odpowiednich ludzi, odpowiednią strukturę, planety się ustawiają i jesteście w stanie powoli dodawać sobie coraz więcej czasu. Niektórzy z was zapomnieli, jak być wolnym i jak go wykorzystywać. Prawdziwy luksus to nie przejmowanie się upływającym czasem. Nie chcesz być młodszy. Nie martwisz się, że czas mija zbyt szybko lub niewystarczająco szybko. Jesteś zadowolony. Numer trzynaście. Jak sprawić, by twój intymny związek rozkwitł. Pewien przyjaciel opowiedział mi kiedyś o swoim nieudanym małżeństwie, że pozbawiło mnie ono samotności, ale odmówiło towarzystwa. Ostatnią rzeczą, jakiej chcesz, jest bycie obcymi, gdy twój mąż lub żona nadal mieszkają pod tym samym dachem. Nic nie boli bardziej niż bycie więźniem w nieszczęśliwym małżeństwie. Kiedy to mówimy, możesz myśleć o rozwodzie, ponieważ społeczeństwo zaprogramowało nas, abyśmy od razu wymieniali zepsuty przedmiot, zamiast go naprawiać. Jeśli to znęcanie się, jasne, wyjdź stamtąd i zrób to, co słuszne dla ciebie i dzieci. Ale większość małżeństw rozpada się z powodu zaniedbania. Przestajecie poświęcać sobie nawzajem uwagę, nie trzymacie jej za rękę, nie znajdujecie schronienia w jego ramionach i ostatecznie oboje szukacie tego gdzie indziej. To porażka z waszej strony. Oboje staraliście się, żeby się do siebie zbliżyć i kiedy już to zrobiliście, oboje to odpuściliście. Kiedy teraz jest to ważniejsze niż wcześniej. Znacie się? Łatwiej jest rozpalić istniejący ogień, dodając do niego więcej, niż rozpalać go od zera. Jeśli jesteś teraz w związku lub małżeństwie, włóż w to trochę dodatkowej pracy, bez proszenia i po prostu zobacz, co się stanie.
Numer czternaście. Jak radzić sobie z bólem, cierpieniem i pracą? Kiedy dojrzewasz, zdajesz sobie sprawę, że nie możesz tego uniknąć, ok? Ból, cierpienie i praca to niezbędne części życia. Możesz zmarnować swoje istnienie, próbując tego uniknąć tylko po to, żeby ponieść sromotną porażkę. Albo możesz to zaakceptować jako część podróży, a kiedy to zaakceptujesz, możesz się do tego przygotować. Możesz ukształtować siebie w osobę, w której zwiększasz swoją tolerancję na ból, w której uczysz się przetwarzać cierpienie i strach. Znajdź pracę, która ma sens. Jeśli nigdy nie będziesz w stanie uciec od pracy, jaką pracę będziesz w stanie wykonywać przez resztę swojego życia? Zrób to. A skoro mowa o życiu, to szczytem twojej inteligencji jest to. Numer piętnasty. Wymyślenie, jak chcesz, aby wyglądało twoje życie i przeżywanie go. Mądrzy ludzie mają wizję swojego życia. Wiedzą, jak chcą, aby wyglądało, jaki ma zapach, smak i jak się je odczuwa. To właśnie oni są w stanie urzeczywistnić tę wizję. Nikt, i powtarzamy, nikt nie buduje swojego wymarzonego życia przez przypadek. Najpierw definiujesz je tak szczegółowo, jak przerażające jest mówienie o tym wszystkim innym. Rozbijasz na czynniki pierwsze duże kamienie milowe, które muszą się wydarzyć, a potem biegniesz po ten pierwszy, a potem następny, z głodem kogoś, kto naprawdę zamierza zbudować swoje wymarzone życie. Nie osiągniesz go od razu, ponieważ w chwili obecnej osoba ta nie jest godna takiego życia. Stajesz się godny, zmierzając w jego kierunku. Możesz jeszcze nie znać tej dokładnej ścieżki, ale znasz kierunek. I dopóki będziesz podążał w tym kierunku, w końcu dotrzesz tam w samym środku drogi do niego. Będziesz miał moment olśnienia, kiedy zdasz sobie sprawę, że naprawdę to robisz. Naprawdę to robisz. Właściwie zbliżamy się i mamy nadzieję, że tam znajdziemy cię następnym razem, Alukserze. Więc patrząc na tę listę, która jest twoim kolejnym kamieniem milowym, daj nam znać w komentarzach. Najmądrzejsi ludzie, oni sami nie rozgryzają gówna. Wykorzystali innych ludzi, aby rozgryźli to za nich i dlatego w ogóle oglądasz ten film. Niewielka część z was zastosuje tę mądrość i dzięki temu będzie żyła lepiej. Wszyscy inni, z drugiej strony, po prostu będą postępować tak, jak są obecnie. Zmiana następuje tylko wtedy, gdy doświadczenie spotyka się z rzeczywistością.
Niektórzy z Was czekają, aż doświadczenie się wydarzy, co zmusi Was do zmiany. Ci, którzy chcą tam dotrzeć szybciej, płacą doświadczonym ludziom, aby pokazali im, co działa, a co czai się w cieniu. Cóż, to wszystko na dziś. Dotarliśmy do końca tego filmu i szczerze mam nadzieję, że te wskazówki będą dla Was przydatne. Pamiętajcie, jesteście istotną częścią tego kanału. Jeśli ten film wydał Ci się pouczający lub czegoś nowego się nauczyłeś, polub go i skomentuj swoje przemyślenia. Pomoże to większej liczbie osób odkryć znaczenie mądrości finansowej. Czy jesteś gotowy zmienić swoje życie dzięki wolności finansowej? Jeśli tak, skomentuj tutaj. Jeśli nie wiesz, co skomentować, wpisz „Jestem gotowy na wyzwanie”, aby dać mi znać, że dotarłeś do końca. A jeśli jeszcze się nie zasubskrybowałeś, zrób to. Pamiętaj, że każdy mały krok ma znaczenie w Twojej podróży rozwoju osobistego. Kontynuuj dążenie do zwycięstwa. Dziękuję za uwagę.